Rodzaju. Dzieje początków świata i ludzkości. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bez miaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł: niechaj się stanie światłość! Bum, kurwa, pioruny, kurwa. I stała się światłość. Bóg widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności i nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą. I tak upłynął wieczór i poranek. Dzień pierwszy. A potem Bóg urzekł: niechaj powstanie sklepienie w środku wód i niechaj ono oddzieli jedyne wody od drugich. Kurwa, pioruny, chuj, wali konia, wystrzał. Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem, a gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem. I tak upłynął wieczór i poranek. Dzień drugi. A potem Bóg rzekł: niechaj zbiorą się wody spod nieba w jedno miejsce i niech się ukaże powierzchnia sucha. I bum! A gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg widząc, że były dobre, rzekł: niechaj ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, marihuany, drzewa owocowe rodzące się na ziemi. I stało się tak. Ziemia wydała rośliny zielone, trawę dającą nasienie według swego gatunku i drzewa rodzące owoce, w których było nasienie według ich gatunku. A Bóg wiedział, że były dobre. I tak upłynął wieczór i poranek. Dzień trzeci. Kurwa, czuję się, jakbym czytał Insygnię Śmierci z Harry'ego Pottera.
No ty.
Dobra. Dobra, to już to.
O co, będę wchodził na kanał? Czekaj, zrobimy... Będzie skarga na gruchę, uwaga.
Albo nie.
Cosplay admina. Uwaga. Cosplay admina. Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Siema, kurwy jebane. Grucha, masz bana. Wyzywałeś moją mamę. Mówiłeś, ona umarła, rozumiesz? Nie wybaczę tego nigdy.
Czemu ja? Ja ci nic.
Ty kurwa jebana na komendzie. Szmato.
Masz bana. Ban, grucha, wykrzyknik, wali konia, łokcie.